Elo, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Miały być kingi, będą kingi. Tu jest ta samica. Samisia walczy, waleczna. I ma takiego młodzika, o. Ety. Obrączkowałem go. Będzie taki ciemny jakiś. Ale to nic. Miała dwa. Że mi wziął podłożył. Ale nie będę jej przeszkadzał. Zamkniemy ją. Co tam siedzi? Tu jest drugi. Jakie niuńcie są.
Ta już sama ciebie tu łapi. I to jest od tej samej samicy, jej po prostu podłożyłem, bo ona miała czyste jajko. Miała czyste jajko. Muszę jakoś ją pierwsze zabrać.
Dobra, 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 idź. Jo, uciekaj.
I tu jest młodzik.
Będzie czysto biały. Czy no tak wygląda na razie, że będzie biały. Czy czysto, to nie wiem, nie wiem, obrączka mu spadła. Nie, czy mu nie nałożyłem, nie wiem.
Nie, nie nałożyłem mu. Ale nic, to pójdę do domu założyć mu. Za chwilę mu założę. Jaka hadra. Uciekaj. Dobra, na razie to by było na tyle z młodych.
Z młodych to by było na tyle. Ech, tu mamy parę, jeszcze tu jest samiec. Tu jest samica. Tu jest kogucik. Tu mamy ojca tamtych. Tam mamy pawika. Nie wiem, czy go widać. Jest pawik. Spróbujemy troszkę bliżej go. Jest pawik. I tu jest taki jakiś gołąbek, też górnolot. Do pawika szukam samicy aktualnie, ciężko znaleźć. Wiem, mam jeszcze nagrać coś o królach. Ale nie wiem, czy chcecie, czy nie. Bym wam pokazał te króliczki młode, tak jakbyście chcieli. To napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek o królach. Się spodobało, łapa w górę, subik, dzwonek, co tam chcecie. Dzisiaj jest niedziela. O, jeszcze bym zapomniał. Tu kupiłem kinga. Takiego fajnego koloru. Tak w bonusie już wam go pokażę. O. I szukam do niego też samicy. Dobra. Czyli trzymajcie się, cześć, na razie. Do następnego.